Hej, wszyscy, których szczypi dupa. Cześć was, witam. Będę się znowu chwalił. Mam wodę. To już jest jedna rzecz, którą się mogę pochwalić. A teraz takie rzeczy z tych organizacyjnych. Po pierwsze, patrzcie, ile udało mi się kupić naklejek Gambit po 16 groszy. Cały czas mi się kupują. Dobrą kolejkę zrobiłem, no i dobry hajs wlatuje. Powystawiałem je po 30 groszy, 80 naklejek. Jak widzicie, sprzedały mi się rękawiczki, także nie ma lipy. Jest całkiem w pytkę. Ogólnie. Co więcej, no te gambity rzeczywiście tutaj są wystawione. One się posprzedają, pewnie dam wam znać, jak się sprzedadzą. Jak się nie posprzedawają, no to po prostu będę je trzymał, nic nie szkodzi. Aczkolwiek po 16 groszy je kupiłem i elegancko Pitos hajs mamo na siano wleciało. Potem wleciało jeszcze ze Spirytu, który jak widzicie jest kupiony, i z Genji też wlatuje, także tutaj wielowątkowa historia oparta na samych faktach. No, jeżeli chodzi o te rękawiczki, no to są one przeznaczone na kilka rzeczy. Po pierwsze jest to nowa seria dla sponsorów. Hehe, zostań nim już teraz za 2 złote, to niedużo. Nie, akurat ta seria jest dla tych lepszych sponsorów, także tam jest trochę więcej do zapłaty. Zobacz, co ile jest, zresztą masz wesprzyj przecież. Także dla wspierających jest ogólnie, jest taka sytuacja, że 550 będzie na ten kanał, w sensie ogólnie, tak? I potem zostaje z tego jeszcze 200 zł, które są na tamte serie. Po prostu uznałem, że tak to zrobię i no zobaczymy, jak to będzie. Mam nadzieję, że będzie z tego całkiem niezły content. Ogólnie, jeżeli ty chcesz wiedzieć lepiej, jak i kiedy, co robię w swoim ekwipunku, jak na przykład z tymi gambitami, to możesz zostać wspierającym. Zawsze warto. Będę ogólnie to reklamował, dopóki tych ludzi się trochę nie uzbiera, także sorry widzowie za kolejne chamskie reklamy. Ale chciałbym, żeby ta grupa była jakaś tam trochę liczniejsza, niżeli teraz jest i wtedy obiecuję, że już będę tylko sobie mimochodem mówił. No, także co? Ogólnie udało mi się na gambitach zarobić, udało mi się zarobić na spirytach, znaczy zarobić, no to kwestia jest tego, żeby wystawić za tyle, za ile są zlecenia kupna, więc no, praktycznie zarobić. No i więcej rzeczy ogólnie urosło. Co ciekawe, jeszcze face urosło w goldzie, które miałem, ale na tym nie zarobiłem, na tym jestem akurat na zero. Także to jest całkiem git też, chociaż już trochę taka tendencja wyrównawcza, no ale no różnie to wygląda. Wiadomo, tutaj była dosyć mocno wzrostowa i potem może rzeczywiście trochę spadło. Tutaj dalej jest 37, czy to różnie może zawsze wyglądać. Więcej rzeczy ogólnie jakoś tutaj się nie układa ciekawie, także tutaj bym powiedział, że wszystko stoi sobie w miejscu. No i tak tylko chciałem się pochwalić w sumie i zareklamować, no bo dzisiaj jest mało filmów, a to też niedziela, to wiecie jak jest. No. Szczypi was dupa, nie? Ja mam nadzieję. <laughs>